Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam na kanale Typowa Dwójka. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek i przed nami zadanka. 5 zadań, nieważne od wyniku, a przegrana, wygrana. Ważne, żebyśmy analizowali i sprawdzali, jak te zadania i taktyki rozwikłać. Także przechodzimy do szachownicy. Ok. Na razie ranking 2867. Zobaczymy, ile uda nam się dzisiaj tutaj ugrać. Ruch białych. Widzimy, że goniec jest atakowany. Widzimy, że ten pion, ok. On tutaj jest bardzo bliski pola promocji. No właśnie. I wydaje mi się, że to będzie kwestia oddania tego gońca na rzecz promocji piona, więc zobaczmy. Król na G7. Król na G7. Oddajemy gońca. Skoczek tutaj z tempem. On może nawet nam związać, ale wtedy my mamy dodatkowe tempo. On może nam zbić z szachem, ale my wtedy idziemy na F6 i atakujemy jego wieżę i grozimy dojściem. Ale tutaj jest jeszcze jeden problem, ponieważ jeśli zagramy król na F6, on może wycofać wieżę na G1. On może wycofać wieżę na G1 i w momencie, kiedy zrobimy tę promocję, on po prostu zagra wieża na F1 i zaszachuje naszego króla, a następnie zbije naszego hetmana i potem nie powstrzymamy tego piona, który tutaj dotrze. Ale jeszcze tak na szybko. Król tu, on bije. Skoczek tu, on wraca na G3.
Ale chwila. Co jeśli my wtedy zagramy tu? O. Tylko że on wtedy może iść tutaj. I tak może iść na to F1. Dobra. Niedobrze. Niedobrze. Niedoliczone. Trzeba było tego gońca chyba zostawić. Zobaczymy. Zobaczymy potem. Zerknę tylko. Ok, tutaj wszystko widać. Lecimy. Następne zadanie. Lecimy następne zadanie. Tutaj mamy jakiś atak z odsłony. I nawet jest to podwójny szach. Jest to podwójny szach, a jak dobrze wiemy, podwójny szach to znaczy, że król musi się ruszyć. Tylko że on nie będzie miał za bardzo gdzie się ruszyć. Będzie mógł iść albo tu, albo tu, ale my wtedy po prostu wprowadzamy swoją wieżę na E1. Tutaj i tu jest mat. Ok. Miła odskocznia. To było dość proste. No dobra, lecimy. Kolejne zadanie. O, ruch białych. Ruch białych. Tutaj mamy króla. I pamiętamy. Szach, bicie, atak. W tej kolejności. Więc szukamy, jak możemy zaszachować. No możemy iść tutaj. No możemy iść tutaj, no ale to raczej nie za bardzo. No i możemy jeszcze iść tutaj. Mamy tutaj kilka opcji. Mamy kilka opcji, natomiast... Interesujące jest to, że jeśli zbijemy tego piona, to co się okazuje? Że On nie ma gdzie uciec tym królem. On nie ma gdzie uciec tym królem, więc w kolejnym ruchu wieża na G1 jest zabójcza. Jest zabójcza, ale musimy jeszcze pamiętać o obronie naszego króla, no bo jeśli my sobie radośnie pójdziemy hetmanem do ataku, to fajnie, ten król będzie całkowicie odcięty, ale co z naszym królem? On wtedy będzie mógł iść tutaj z szachem, tutaj kolejny szach, a właśnie, tutaj kolejny szach, no i tutaj może zdobyć wieżę. Tutaj może zdobyć wieżę. A nie, ej, chwila, co ja mówię? Przecież tutaj nie może dać szacha. Tutaj nie może dać szacha, bo jest pion. Może dać szacha tutaj, o. Może dać szacha tutaj, ale my wtedy idziemy na E1 i on nie ma kontynuacji. Dobra. A i tutaj E1. Tutaj E1. Znaczy, no nie ma kontynuacji. No może poświęcać wieżę, tak? A, on będzie chciał się zasłonić. On będzie chciał się zasłonić. No dobra, no na to mogę pójść. Tutaj, tutaj, no i tutaj już jego pozycja się sypie, bo no co, on może odbić, my odbijamy, kolejny szach, bijemy tutaj, wymieniamy i my mamy po prostu, nie wiem, z 6-7 pionów kontra jego 3 piony, tak, więc po prostu wymieniamy hetmana. Aha, no tak, no bo tutaj od razu już, jeśli zbijemy F5 z szachem, no to wymuszamy tak naprawdę wymianę. No dobra, <laughs> czyli po trzech zadaniach wróciliśmy do punktu wyjściowego. A no to spróbujmy zawalczyć o więcej. Spróbujmy zawalczyć o więcej i zastanówmy się, pomyślmy. Taki ruch mnie kusi. Taki ruch mnie kusi, ale nie wiem, czy nie jest błędny. Bo po tym, ok, on ma bicie, my możemy wejść tutaj z szachem, ale on może się zasłonić. I on może się zasłonić, ale my wtedy możemy zagrać pionem naprzód.
Ale co z takim ruchem? Co z takim ruchem? Powoli, powoli, powoli. Okej, co tutaj się dzieje w ogóle? No bo co, taki szach no niewiele nam daje. Zdecydowanie. Chyba że tutaj, tutaj, tutaj i niech się zasłania. My gramy to. On może bronić. My to bijemy. On odbija, ale my wtedy bijemy piona z atakiem na wieżę. Może to zadziałać. O. Najgorsze jest to, że nie mam tutaj innego pomysłu. No bo coś takiego tak słabo. Nie mamy czasu na to, żeby wprowadzać tutaj inne figury, tak? No bo te figury no, miną wieki, zanim one się ruszą. Natomiast z taktycznego punktu widzenia po takim biciu, no to tutaj też powstają jakieś słabości, tak? Także ahoj, przygodo. Okej. Nie no, trzeba tutaj wejść z tym szachem. No i tutaj otwieramy, tak? Tutaj otwieramy. Bicie. Bicie i potem bijemy tego. I potem bijemy wieżę. No spoko. Tutaj co więcej, tak w ramach ciekawostki, jakby odszedł na przykład na D1, no to jeszcze dostajemy pionka, pionek gratis tutaj leci. A dobra, 3 z rzędu. Przebiliśmy to, co było. No to jeszcze zawalczmy o czwarte poprawne zadanie. Okej. Napiję się.
Kurczę, teraz moja tajemnica została odkryta, że ja wam mówię, że tutaj dzisiaj czwartek, a tak naprawdę to w poniedziałek nagrywam ciurkiem wtorkowy filmik i czwartkowy. Ale skupmy się, skupmy się. Ostatnie zadanie, masa figur. Co tutaj robić? Co tutaj robić? Czy ten hetman, czy on nie jest zamknięty? Jeśli zagramy tu, Jeśli zagramy tu, no to on zbije skoczka, będzie zadowolony. A nie chcemy, żeby nasz przeciwnik był zadowolony. Bo dlaczego miałby? A jeśli zagramy taki wolny ruch tutaj? O, wolny ruch tutaj. Ej. Ale wydaje mi się, że jest taki sexy ruch. Tu. Oddajemy skoczka. Oddajemy skoczka i wtedy gramy goniec na D7. Wtedy gramy goniec na D7, bo wtedy ten hetman kompletnie nie ma ruchu. Czyli oddamy skoczka i gońca, ale dostaniemy hetmana. I myślę, że to jest dobra opcja. Chociaż, kurczę. Czy my dostaniemy... Kurde. Bo wydaje mi się, że on wtedy raczej zagra taki ruch i będzie chciał raczej oddać hetmana za wieżę. Czyli powoli tutaj, tutaj, tu. On gra na A6. No dobra, mimo wszystko, no dobra, skoczek i wieża za hetmana, no to nie ma tragedii. Dobra, zaryzykujmy. Jest ok.
Idziemy w ten sposób. A tego ruchu nie rozumiem. Tego ruchu nie rozumiem. Bo serio, on mógł iść tutaj na A6 i wymuszać. Wymuszać po prostu, a no zyskanie wieży. Zyskanie wieży. A natomiast zobaczmy to. Zobaczmy to. Widać, widać. I co tutaj jest? Motyw. Kombinacje w końcówkach, widełki, podwójne uderzenie, a uwięziona figura. Rozwiąż zadanie. No i ja zagrałem król na G7. Zagrałem król na G7. No i co dalej? I co dalej? No to jest... No bo nie wiem, taki ruch, no to kompletnie nic nie osiągamy. Tracimy po prostu tego piona. Wezmę wskazówkę z koczkiem. No z koczkiem, fajnie. Aha. No mamy tutaj dwa szachy do wyboru. Nie ten szach. Też nie ten szach. A... Nie. Serio ta wieża jest aż tak uwięziona? Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tu nie. Jeśli pójdzie tu albo tu, dostaje widły. Jeśli pójdzie tu, to goniec, tu widły, tu widły, tu nie może, tu... Ja! O kurczę, nie, dobra, dobra, sorry, nie mam tutaj podejścia. Nie mam podejścia, ale... No dobra, w tej pozycji no to czarne nie mają wyboru. Czarne nie mają wyboru, no muszą zbić tego piona. Muszą zbić piona, bo jeśli tego nie zrobią, no to ten pion leci. Ten pion po prostu idzie, a...
No dobra, a jeśli tutaj mamy bicie, pion leci i mamy tu. Mamy szacha. I ten król chyba takim zygzakiem będzie szedł, bo to pole i tak jest bronione przez skoczka, a więc ciężko. Ale myślę, że czarne mogłyby tu zawalczyć jeszcze o remis. Mogłyby zawalczyć o remis, mianowicie bicie tego gońca. I tutaj próba szachowania, ale no nie wiem, ten skoczek wydaje mi się, że jest zbyt aktywny. Zbyt aktywny. No i co gorsza, nawet ta wieża nie ma jak tego skoczka zaatakować, bo to pole również odpada ze względu na widły. Dobra, moi drodzy, na 5 zadań udało nam się 4 zrobić poprawnie, więc mamy ranking 1877. Małymi krokami, ale do przodu. I o to nam chodzi. Także na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. A my widzimy się już w kolejny wtorek, a już w listopadzie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!